Takiego Zenka Martyniuka jeszcze nie widzieliście. Król disco polo ze łzami w oczach na porodówce? Faustyna odsłoniła kurtynę i pokazała wszystko. Daniel z naręczem róż, Danuta wzruszona do granic, a mały Florian. Czy to wierna kopia taty? Te prywatne kadry to dowód na to, że u Martyniuków nastała nowa era. Aby zrozumieć, dlaczego te kilka zdjęć i krótki filmik wywołały tak wielkie poruszenie w polskim internecie, musimy spojrzeć na rodzinę Martyniuków nie przez pryzmat skandali, które przez lata nie schodziły z czołówek gazet, ale przez pryzmat metamorfozy, jaka dokonała się na naszych oczach. Jeszcze niedawno Daniel Martyniuk był czarną owcą, naczelnym skandalistą, który spędzał sen z powiek swoim sławnym rodzicom Zenkowi i Danucie. Rozwody, awantury, procesy sądowe to była ich codzienność. Ale od czerwca tego roku, w tej najsłynniejszej rodzinie polskiego disco polo, zapanował spokój, o jakim marzyli od dawna. Powód? Narodziny małego Floriana. Dziecko, które przyszło na świat w czerwcu, stało się spoiwem, które na nowo połączyło pokolenia i uleczyło stare rany. Faustyna i Daniel Martyniukowie powitali syna, a wraz z nim nową nadzieję. Od tego momentu media społecznościowe pary, zamiast być polem bitwy czy miejscem publikowania kontrowersyjnych opinii, zamieniły się w rodzinny album pełen miłości. Widzieliśmy już relacje z basenu, widzieliśmy piękne zdjęcia z chrztu, ale to, co Faustyna opublikowała teraz, z okazji pół roczku syna, przebija wszystko. To już nie są pozowane sesje, to jest intymny wgląd w momenty, które zazwyczaj zostają w sypialni czy na sali porodowej. Wielkie święto u Martyniuków stało się faktem. Syn Daniela właśnie skończył 6 miesięcy. To niby mały jubileusz, ale dla rodziców, którzy obserwują każdy dzień życia swojego pierworodnego, to kamień milowy. Z tej okazji Faustyna postanowiła uczcić ten czas w wyjątkowy sposób, publikując w sieci rolkę, która jest emocjonalnym rollercoasterem. Co zobaczyli fani? Wszystko zaczęło się w poniedziałek na Insta Stories, gdzie pojawiło się nagranie, które rozczuliło nawet największych twardzieli. Widzimy na nim małego Floriana, który leży na przewijaku. Chłopiec, ubrany w słodkie śpioszki, trzyma w rączkach balony z napisem 1/2. To symboliczne pół roku. Dumna mama opatrzyła filmik prostym, ale wymownym podpisem: mam już pół roczku. Już sam ten obrazek wystarczyłby, by wywołać falę serduszek, ale to był dopiero wstęp do prawdziwej bomby emocjonalnej. Na profilu Faustyny, który obserwuje już ponad 21 tysięcy osób, pojawiła się kompilacja wideo z dotąd niepokazywanymi ujęciami. To właśnie tam kryły się te perełki, na które czekali fani klanu z Białegostoku. Faustyna zabrała nas w podróż w czasie, cofając się do czerwca, do momentu narodzin.
Zobaczyliśmy kadry prosto ze szpitala, z tych pierwszych, magicznych chwil życia dziecka. To nie są wyreżyserowane sceny. Widać na nich Danutę Martyniuk, kobietę, która w mediach często kreowana jest na twardą i bezkompromisową, która tutaj trzyma wnuka na rękach z taką delikatnością i wzruszeniem, że trudno oderwać wzrok. Jej twarz promienieje babciną dumą. Obok niej Zenek Martyniuk, król disco polo, który zazwyczaj dzierży mikrofon i porywa tłumy do tańca. Tutaj, na szpitalnym korytarzu lub w sali, spogląda na malucha z uśmiechem, w którym kryje się cała miłość świata. To obrazek dziadka, który widzi przedłużenie swojego rodu. Rodzinny obrazek jak z pocztówki? Zdecydowanie tak, ale takiej, którą pisze samo życie. Wśród opublikowanych materiałów znalazł się też kadr, który rzuca nowe światło na relacje Daniela i Faustyny. Ze zdjęć można wywnioskować, że tuż po narodzinach Floriana, Daniel Martyniuk stanął na wysokości zadania. Widzimy go obdarowującego żonę wielkim, okazałym bukietem czerwonych róż. Czerwone róże to symbol miłości i namiętności, ale w tym kontekście to także wyraz wdzięczności za trud porodu i za dar życia. Daniel, którego znaliśmy z nocnych eskapad, tutaj jawi się jako troskliwy mąż i ojciec, który celebruje swoją rodzinę. To dowód na to, że ojcostwo zmieniło go bardziej niż jakiekolwiek napomnienia. Faustyna, publikując to teraz, chce pokazać światu. Patrzcie, to jest mój mąż, to jest nasz świat, jesteśmy szczęśliwi. Pod wideo Faustyna zamieściła wpis, który jest kwintesencją macierzyńskiej miłości. Florianek ma już pół roczku. To wielki zaszczyt i spełnienie być twoją mamą, napisała. Słowa zaszczyt i spełnienie brzmią tu niezwykle mocno. Dla Faustyny, która weszła do tej medialnej rodziny i musiała zmierzyć się z presją opinii publicznej, Florian jest nagrodą i centrum wszechświata. Reakcja internautów była natychmiastowa. Pod wpisem szybko pojawiło się mnóstwo polubień i komentarzy, które są dowodem na to, że Polacy kibicują tej rodzinie, gdy widzą w niej dobro. Internauci nie szczędzili ciepłych słów. Piękny chłopczyk. Niech się zdrowo i w spokoju chowa, ale szybko zleciało, pisali, zauważając upływ czasu. Pojawiły się komplementy. Śliczny chłopiec, super, wspaniała rodzinka, super filmik, piękne wspomnienia, dużo zdrówka dla was. Ale jeden wątek w komentarzach przewijał się najczęściej i budził największe emocje. Fani zaczęli dopatrywać się uderzającego podobieństwa.
Cały tata, pisali. Czy rzeczywiście Florian jest wierną kopią swojego taty, Daniela? Patrząc na archiwalne zdjęcia małego Daniela i porównując je z kadrami półrocznego Floriana, trudno nie przyznać im racji. Te same oczy, ten sam uśmiech. Geny Martyniuków są silne. To rodzi kolejne pytanie, czy mały Florian odziedziczy po dziadku i tacie również talent muzyczny? Czy za kilkanaście lat to on będzie porywał tłumy na scenie w Ostródzie? Na razie koncertuje gaworząc do balonów, ale w tej rodzinie muzyka płynie we krwi. Ta publikacja to coś więcej niż tylko chwalenie się dzieckiem. To strategiczny i wizerunkowy majstersztyk, choć pewnie podyktowany sercem. Pokazuje rodzinę Martyniuków zjednoczoną, szczęśliwą i normalną. Zenek i Danuta jako kochający dziadkowie, Daniel jako oddany ojciec i mąż. To definitywny koniec ery skandali i początek ery pieluch, spacerów i rodzinnych obiadów. Florian, mając zaledwie 6 miesięcy, zrobił dla wizerunku swojego taty więcej, niż sztab speców od PRU uciszył plotki, a w zamian dał powody do wzruszeń. Patrząc na te kadry, widzimy, że pieniądze i sława schodzą na drugi plan, gdy na świecie pojawia się nowe życie. U Martyniuków zapanowała harmonia, a królewski wnuk rośnie jak na drożdżach. A wy? Widzicie podobieństwo Floriana do Daniela, czy może bardziej przypomina mamę lub słynnego dziadka Zenka? I co myślicie o tej przemianie Daniela Martyniuka? Czy ojcostwo faktycznie go odmieniło na dobre? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie serduszko dla małego solenizanta i napiszcie, czy też wzruszają was takie rodzinne kadry ze szpitala.